Stylowo jest.
Chcecie się przywitać?
<laughs> Cześć!
Z kanałem na YouTubie, którego nikt nie zna, nikt nie ogląda?
Nie, ja sobie wypraszam.
Nie.
A.
Ja oglądam.
<laughs> Dlaczego mam kamerę i dlaczego kręcimy kolejny filmik? Lecimy na Whipline'a.
Dokładnie tak.
Na grupie szkoleniowej o Arek Bike Center. To dawaj, pojadę za kimś. Nie?
No ej!
No dobra. 3 korby? 3, 4. Głosowanie.
No, Opinie ekspertów są podzielone, nie?
4. 4.
Co ci wypadło?
No. Te kręgi, dyski.
<laughs> Przy glebie? Serio?
No w drzewo przywaliłem, barana.
I co teraz chcesz dalej skakać, tak?
No tak, ale nie mogę się w ogóle przełamać. No dobra.
Lekki niedolot nie jest zły, nie?
No wiem.
No i git.
Jest! Brawo!
Chłopaki dobrze robią, dobrze je.
No ziomeczki, mamy trzeci dzień szkolenia. Obiecałem chłopakom, że jak 3 dni nikt się nie połamie, to będziemy latać whipline'a. No i latamy whipline'a. Brawo. Ojej, oj. I następny chłopaczek ładuje. O nie, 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 nie. Shark musi siąść idealnie, żeby to polecieć. Właśnie tutaj się ziomeczki uczą swoich pierwszych lotów pod okiem pana Maćka, instruktora. Tu jest pan Maciej.
Essa, wariaciki, essa.
A tam moje wariaciki właśnie startują na whipline'a.
Bardzo ładnie, Dawid.
Najeżdża. A. O, jeszcze idzie, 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 idzie. O. A. Gdzieś zaginął w akcji chłop, czekamy na... O jest, dobra. Sium.
Tak kolego, mamy o 13 obiadek, już jest po 13, bo lataliśmy te hopki. No i teraz lecimy przez wtyczkę na obiad. Puk, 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 dawaj.
To uciekało.
Dobrze! Brawo, byłem za tobą. Kto leci większość hopek? Łapka w górę.
Ale to wszystkie.
A mnie zmyliłeś. Wow, kur... <laughs> Wow! Przetrwali! <laughs> Myślałem, że będziesz leciał, a później patrzę, się zatrzymujesz, wiesz co jest, nie?
O!
Przetrwali, dobra.
Nie.
Fuh.
Fajnie poszło.